Cześć, witam wszystkich na targach I S E w Barcelonie w roku dwa tysiące dwudziestym piątym. Ja nazywam się Radek Katarzyński z firmy E S S Audio. Znajdujemy się na naszym jakby macierzystym stoisku, czyli stoisku Harmana. Jesteśmy w tym miejscu nieprzypadkowo. Za mną widzicie najnowsze dziecko ze stajni, ze stajni B S S-a, czyli procesory Omni. Świeży produkt, bardzo potężny, rozbudowany. O nim będzie chciał Wam w tej chwili opowiedzieć. W tej chwili dostępne są dwa modele. Większy pięćset dwanaście na pięćset dwanaście kanałów Dante, mniejszy to jest dwieście pięćdziesiąt sześć na dwieście pięćdziesiąt sześć kanałów Dante. Wszystkie mają wbudowane linie A E C, wszystkie mają media playery, także jest to bardzo rozbudowany procesor oparty o architekturę D S P, to są F P G A, nie komputery, także jakby no, najwyższa z możliwych technologii. Oprócz tego dostajemy e, rozszerzenia, rozszerzenia analogowe wejścia, wyjścia lub wejścia, wyjścia A S, A S trzy. E, I co jest najciekawsze, te procesory mogliście już zobaczyć e, jakiś czas temu, w tej chwili one już są gotowe, działające. E, za chwilę rozpocznie się ich, e, ich dostawa. Całkowicie nowych urządzeń, które pierwszy raz widzimy tutaj na oczy, wszyscy możemy je dopiero tutaj e, obejrzeć. To są nowe B S S Dynamic Keypads, nowe kontrolery ścienne, stołowe, które w rzeczywistości, jakkolwiek są kontrolerami L C D z dotykowym ekranem, to konfigurujemy je tak, jak byłyby kontrolerami z przyciskami bądź z pokrętłami. I w wygodny, łatwy sposób możemy stworzyć nowoczesny, dobrze wyglądający, z pełną skustomizowaną grafiką interfejs na panelu, który konfigurujemy bez rysowania, bez, bez pisania kodu, po prostu w aplikacji do konfiguracji zwykłych, zwykłych paneli dotykowych. Z ważnych rzeczy jest to, że wszystko staje się jakby jedną rodziną, dzięki czemu oprócz tego, że mamy tutaj procesory B S S-a, są procesory sterujące A M X-a i te panele B S S-owe, A M X-owe, panele dotykowe, panele niedotykowe, fizyczne, poprzednie wersje paneli, bo to wszystko jest cały czas ze sobą kompatybilne. No w tej chwili możemy powiedzieć, że wszystko, wszystko działa ze wszystkim i możemy zastosować poprzednią generację paneli B S S-a z metalowymi przyciskami do nowych procesorów Muse'a. Jednocześnie możemy procesory, panele z procesorów Muse'a sterować bezpośrednio procesorem B S S-a. Wszystko jest stosunkowo łatwe do skonfigurowania w nowoczesnym, najnowszym środowisku A V X Suite, który zawiera no, trzy najważniejsze aplikacje, to jest A V X Designer, w którym jakby tworzymy całą architekturę tego procesora. To są procesory z otwartą architekturą. E, tworzymy cały skład do procesora w środowisku, w którym też tworzymy od razu te panele, czy tak, nowe panele dotykowe, e, które powstają w oparciu o H T M L pięć. E, no wszystko jest do skonfigurowania bezpośrednio w jednym e, scalonym środowisku e, za, za pomocą modułów A V X Designer, A V X Control czy, czy, czy A V X Architect, który niejako by zastępuje poprzedniego Audio Architekta.
Cześć, dzień dobry, witam na targach I S E w Barcelonie. Maciej Barański, stoisko firmy koncernu Harman. To, co tutaj widzicie, to nowa seria głośników J B L Control czterysta. Nowe, długo wyczekiwane, że tak powiem, głośniki sufitowe, charakteryzujące się przede wszystkim tym, że mają bezramkowy grill. Jest to głośnik, który nie posiada tutaj jak gdyby ramki. Jest to grill magnetyczny, a co się pod nim kryje? Kryje się pod nim głośnik dwudrożny z zastosowaną technologią R B I, czyli takim jakby falowodem kształtującym falę w zakresie niskiej częstotliwości, dzięki czemu ten głośnik jak gdyby w całym zakresie kątowym pokrycia jest spójny brzmieniowo. Głośniki występują w dwóch wersjach, w wersji, że tak powiem, głębokiej oraz wersji niskoprofilowej. Wykonanie jest to taka obudowa jak gdyby A B S, jest to głośnik dość atrakcyjny cenowo, jak i brzmieniowo. Możemy też wymienić jak gdyby ten grill na grill kwadratowy, jeśli wymaga tego design obiektu.